Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, 30 km od Bydgoszczy. Jesteśmy największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, motorowery, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Od początku tego roku jesteśmy wyłącznym dystrybutorem na Polskę pojazdów elektrycznych Sarini. Są to trójkołowce zabudowane oraz czterokołowe samochody elektryczne. Całą ofertę produktów naszych oraz skuterów elektrycznych Sarini znajdziecie na salon2kolka.pl oraz na sarini.pl. Jeżeli chodzi o sprzedaż ratalną, u nas wszystkie formalności załatwicie bez konieczności wychodzenia z domu. Motorower cały czas cieszy się dużą popularnością. Wiadomo, że w tej chwili już nie jest tak łatwo prowadzić motorower, bo osoby urodzone po 95 roku muszą na niego posiadać normalne prawo jazdy, ale mimo wszystko sprzedaje się bardzo fajnie. W ubiegłym roku albo 2 lata temu Junak wypuścił bardzo ładny motorower po swojej 905, sięgnął po swoją 906. Wtedy motorower bardzo, bardzo ludziom się podobał. Nowoczesna sylwetka, potem poszedł oczywiście jeszcze Furious w dwusuwie, w tej chwili jest już 907, ale my cały czas trzymamy się przy junakowskiej 906. Romet tak naprawdę nie miał ładnego motoroweru. Oczywiście były Zipowski Pro XT50, mówię Romet i Zip, bo przecież to ta sama firma, ale to był taki typowy ścigacz, w którym mieliśmy sportową sylwetkę, <clears throat> ale to nie to samo co 906. I Romet obok swojego WSA 50, przemianowanego na Harta 50, w zeszłym roku wypuścił, w sumie pierwsze egzemplarze chyba były w tym roku, wypuścił Divisiona 50. I dzisiaj Wam prezentujemy Romet Division 50 motorower w kolorze czarno-niebieskim.
Ogólnie motorower występuje w trzech wersjach kolorystycznych. Wersja czarno-zielona, potem wersja z czerwonym oraz wersja czarno-niebieska. Division 50 bardzo, bardzo podobny do Junaka 906. Usportowiony naked, który najlepiej sprawdza się w realiach ruchu miejskiego. Dane techniczne. Silnik czterosuwowy, dwuzaworowy, chłodzony powietrzem, pojemność 49 cm3, moc około 3 koni mechanicznych, układ paliwowy to wtrysk paliwa, rozruch mamy i elektryczny, i nożny, skrzynia biegów manualna, opona z przodu i z tyłu 17, z tym, że z przodu 90 na 90, z tyłu 110 na 80. Hamulce z przodu i z tyłu tarczowe hydrauliczne, napęd to łańcuch, wymiary 2030 na 775 na 1060. Maksymalna prędkość 45 km na godzinę, zbiornik paliwa 11 litrów i 24 miesiące lub 6000 gwarancji. Fajne sportowe malowanie. Mamy tutaj też fajną, nowoczesną deskę rozdzielczą. Spalanie źródła podają około 2,2 litra na 100 km, czyli niskie koszty eksploatacji. Jeżeli chodzi o konkurencję tego pojazdu, oczywiście Junak 906. Mamy tam troszkę inne malowania, ale pojazd ogólnie bardzo, bardzo podobny. No i prześledźmy sobie troszkę motorowery na naszym rynku. Jeśli chodzi o Rometa, mamy tutaj oczywiście WSA 50 przemianowanego na Harta 50, mamy Division 50, mamy Arrowflya 50, no i oczywiście Pony i Mini Pony. To też propozycje motorowerów od Rometa. Jeżeli chodzi o kolejne propozycje, czyli o firmę Junak, tam mamy już 901, 902, 905 i 906, wyszła 907 i również jest cały czas dostępny Furious. W Bartonie ciężko znaleźć ładny motorower. Oczywiście był Cafe Racer w 50 przez krótki czas, potem Fire Shot, przepraszam, nie Fire Shot, tylko Fighter 50, no i Volcano 50 to bardzo popularny z takim okrągłym, zaokrąglonym zbiornikiem paliwa. I to by było w zasadzie tyle, jeśli chodzi o fajne motorowery na naszym rynku. Zapraszamy wszystkich na nasz Facebook i Instagram. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Wam proponujemy. Bardzo prosimy o subskrypcję naszego kanału. Zależy nam na tym, żeby nasz kanał prężnie się rozwijał i jak największe grono osób mogło nas oglądać. Jeżeli chodzi o transport, bo pytacie o raty i o transport. Raty nie ma problemu, jak najbardziej. Wszystkie formalności załatwicie u nas bez konieczności wychodzenia z domu. Jeżeli chodzi o transport, transporty takich pojazdów realizowane są przy pomocy firmy przewozowej CAT Polska. Proszę zobaczyć sobie na naszym kanale, mamy taki film, jak dostarczamy pojazdy naszym klientom. Tam jest pokazane, że otrzymujemy takie specjalne stelaże, w które wprowadzane są pojazdy i mocowane pasami. I jeszcze parę słów o naszej nowej marce Sarini. Od początku tego roku jesteśmy wyłącznym dystrybutorem w Polsce pojazdów elektrycznych Sarini. Dlaczego o tym wszystkim powtarzamy? Bo jest to szansa dla osób, które nie mają prawa jazdy. Trójkołowce Sarini, pojazdy elektryczne, mogą być prowadzone przez osoby urodzone przed 95 rokiem bez konieczności posiadania prawa jazdy. Czyli rejestrujemy je normalnie jako motorower, a są one zabudowane. I tutaj mamy trzy rodzaje trójkołowców. Mamy Sarini Tito z silnikiem 2000 W, Sarini Arno z silnikiem 1500 W oraz największy i najmocniejszy trójkołowiec na rynku Sarini Phoebe z silnikiem 2500 W. Wkrótce dotrze do nas nowy pojazd, będzie to Sarini Velo, potem M1, dwa siedzenia z przodu, pierwszy taki pojazd na rynku. Firma Sarini w ogóle jest prekursorem wielu rozwiązań. Jako pierwsi wprowadziliśmy najmocniejszy silnik na rynku wielkości 2500 W. Jako pierwsi wprowadzimy za chwilę silnik pojemności 3000 W i jako pierwsi wprowadzamy pojazd, który będzie miał dwa siedzenia z przodu. Wszystkie skutery elektryczne proponowane przez Sarini są dwuosobowe, z tym, że model Tito, model Arno i model Phoebe to modele jedno siedzenie z przodu, a jedno z tyłu.
Pamiętajcie, że każdy pojazd możemy dostarczyć w dowolne miejsce w kraju. Pojazdy przyjeżdżają do Was złożone, gotowe do jazdy po przeglądzie zerowym. Przypominam, że jeśli chodzi o pojazdy elektryczne, uruchomiliśmy specjalną infolinię Sarini 730 88 0068. Powtórzę, 730 88 00 68. To specjalna infolinia Sarini, na której pracownik Sarini poinformuje Was o wszystkich cechach, zaletach, odpowie na wszystkie Wasze pytania dotyczące pojazdów elektrycznych Sarini. Powtórzę jeszcze raz: 730 88 00 68. Zapraszam wszystkich na salon2kolka.pl oraz na sarini.pl. Tam znajdziecie wszystkie szczegóły dotyczące naszego asortymentu, naszych towarów. Staramy się nagrywać również jazdy próbne. Mamy różne playlisty dotyczące instruktaży, dotyczące jazd testowych. Wszystko to znajdziecie na naszym kanale na YouTubie na Salon 2 Kółka. Dziękuję za uwagę i zapraszam na salon2kolka.pl. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.